Hejo, tutaj Karol sześć siedem osiem osiem. Może zastanawiacie się, co to jest? Mój serwer. No i jego nazwa jest Azbołem i Karolem. To mój nowy serwer. Żeby dojść, dojść na ten serwer, trzeba mieć Hamachi. O takie coś tutaj. Login name Hamachi. No i żeby tutaj wejść do sieci, no to klikam sieć, dołącz do istniejącej sieci i piszemy Karol sześć osiem osiem zero, bo y, tutaj robię taką sieć jeszcze inną, moją y, Karol sześć jeden osiem osiem, w której jest maksymalna ilość graczy, którzy grają na serwerze. pięć osób tutaj jest ze mną. trzy, ale to mam też drugą sieć, żeby też było kilka osób, to jest Shadet. I jeszcze zostało mi trzy miejsca na ten serwer, trzy miejsca. I wchodźcie, macie tylko trzy miejsca. I tutaj tylko sieć, dołącz do sieci i wpisujecie, yy, wpisujecie właśnie, yy, wpisujecie tutaj yy, Karol sześć osiem, Karol sześć jeden osiem osiem adres I D i zero dopisujecie, hasło jeden dwa trzy i wchodzicie na sieć i potem wchodzicie Minecrafta i, wchod-, i piszecie I P dwadzieścia pięć kropka siedemdziesiąt cztery kropka sto trzydzieści trzy kropka sto jeden. Bez tego portu nie musicie, ale jak jakby coś wam nie szło, to z portem. Wchodzimy na serwer i tadam! Co tu mamy? M-, mam takie itemy. Buty mi się skończyły. Na tym serwie, y, grało chyba sześć osób. Teraz aktualnie nie ma nikogo na nim, tylko ja jestem. To jest dom, y, naszej gildii, taki tutaj nie ma frakcji na tym serwie, ale ten, takie coś jest tutaj. Ten serwer jest na whitelist. Na razie zaproszeni, którzy grali. Grał tutaj Asbow, Shadet, The Cookies, Mistrzu i Real. Yy, pięć osób i sześć ze mną. Oni tutaj grali. Zaproszono też jeszcze Dragoni. No i na razie siedem osób zaproszonych, sześć grało już. No, no i w komentarzach chcecie się dostać, napiszcie Skype'a swojego. I nick w Minecrafcie, żebym wam dodać do whitelisty, mógł dodać do whitelisty. Link, yy, nazwę użytkownika w Minecrafcie, nazwę użytkownika w Minecrafcie. Na tym serwerze możecie być... O, coś tutaj się... Może, możecie być na... Albo w gildii Mistrza i Riala, albo w gildii mojego i Azboła. I jest jeszcze gildia Shader, nie wiadomo w jakiej gildii jest, jeszcze nie chciał być w gildii, ale wy możecie napisać przez Skype'a, no jak się do-, dozwolicie do mnie na Skype'a, to powiecie, czy będziecie być w mojej gildii, czy Mistrza i Riala. Yy, to jest zamek naszej gildii, pokażę wam od dołu, to jest dziura, to creeper wybuch. Proszę.
Taki oto zamek zrobił Azbał ze mną. Tutaj nasza stara baza, tutaj creepery, moby chodziły. A teraz pokażę wam no, bazę, bazę Mistrza i Riala. Pierwszego diamenta na tym serwie, moim serwie, yy, znaleźli niestety oni. No i jeden diament na razie na ich serwer, ale my szykujemy się do wojny, mamy już enchantowane rzeczy i nie mamy tutaj budków. Mamy osiemnaście żelaza, stak jeszcze nie przetopionych, sześć złota. No tutaj mamy więcej złota. Nie wiem, czy tak użyłam. To jest ich, ich baza dokładnie. Nie ma tutaj, kupuję skrzynki, bo raczej nie potrzeba, nikt komu tu nie kradnie. Jakoś tu mają itemki, tutaj ender, skrz-, ender skrzynka, ender chest, jak ktoś tam woli. I tutaj domek, no to mistrz budował wczoraj. Tutaj mamy piecyki, crafting i tam enchant, tutaj znowu craftingi, jakaś pochodnia, nie wiem, co to mistrz budował, ale nieważne. No i właśnie na tym sobie przypominam, wchodźcie na program Login the Hamachi, jak macie oczywiście. Login the Hamachi. Program Login the Hamachi. No i no i tam y, dołącz do istniejącej sieci, piszecie. I, no i tam y, wypisujecie Karol trzy siedem osiem trzy siedem osiem osiem zero. Tak, trzy siedem osiem osiem zero. I hasło jeden dwa trzy dołączacie do sieci i jeszcze raz podam wam I P tego serwa siedemdziesiąt cztery dwadzieścia pięć kropka siedemdziesiąt cztery kropka sto trzydzieści trzy kropka sto jeden. I wejdziecie na serwer z whitelistą i w komentarzach piszecie y, Skype'a i, lo, i nick w Minecrafcie. No i papa, no, będziemy z tego nagrywać odcinki z jakimiś moimi kolegami, może z Mistrzem, z Rialem, z Azbołem, z Shadetem może. No i tyle, no. Coś tu się stało. Chyba ktoś tam tutaj nam zakrył tutaj naszych kochanych. O, proszę. Oś kurde. Oś kurde zombie. Zabijemy pana. O, zabiliśmy trochę. Zabiliśmy jednego tak wieśniaczka na tak na rozpoczęcie tego odcinka. No i no pan, no, no do widzenia wam. Robi się noc, idę do mojego domku. No muszę iść niestety, bo mam. I, i są tu frakcje, więc no jak będziecie na Skype, no to mówcie do mnie, jak zrobicie frakcję, czy Azboła i Karol mojej, czy z Rialem i mistrzem frakcję. No i tak. O, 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 o.
O, jest mój kolega na Skype'ie, trochę się z tym. No i no i to co wam mówiłem, wpisujcie hamachi i ble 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 ble, papa.